Siema, siema, z tej strony mabu pro65, to jest kolejny odcinek na tym kanale i dzisiaj postanowiłem, że jak mam 30 level, czyli Lu, to zrobimy opening 1, 2, 3, 3 megaboxów. No, więc i nie będę potem do 70, że będę skrzynka, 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 tak, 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 tak. Tylko po prostu będziemy zbierać do 70 levelu i będzie opening. Więc najpierw odbieramy Lu. W końcu już mam wszystkie chromatyczne 4 na 4. No i co? Otwieramy. Dwie skrzynki. Sześć rzeczy. A, gadżet. Gadżet, jakby to była... Jakby to był... Bea! Nowa postać. O co chodzi? O co przy... A. Kolejny gadżet do Colette. Brak mi słów. Star Power. 7 rzeczy. Nie mogę. Po prostu nie mogę. O co tu chodzi? Przepraszam bardzo. Dopiero drobnąłem kruka, a teraz Bea. Brak mi słów, serio. Brak mi słów. Brak mi słów. Serio, brak mi słów. Gdy atak Poco uderza w sojusznika, odzyskują oni się... Gdy atak Poco uderza w sojusznika, odzyskują oni.
Dodetonuje wszystkie swoje miny podczas opóźnienia. Miny są całkowicie niewykrywane dla wrogów ładunki. Nie mogę. Najpierw kruk, a teraz Bea. Nie mogę, po prostu. I w dodatku 7 rzeczy. Dobra, zagramy sobie. Wiecie, jak mi teraz serce bije? Wiecie, jak mi serce teraz bije? Wy sobie teraz nie zdajecie z tego sprawy. O Boże święty. Najpierw kruka, teraz. Serio, nie mogę. Okej. Wiecie, jak mi serce teraz... Dobra. Jak mi serce bije. Nie mogę. Po prostu nie mogę uwierzyć, że mam nową postać Bea. O shit. Sorry, że nie będę się tak odzywać. Gin tam. Gin tam. Nie mogę cały czas w to uwierzyć. Dobra, zagramy teraz Lou. Nie mogę w to uwierzyć cały czas.
Po prostu. <laughs> Ja nie wiem. Serio. Nie wiem, co się tutaj odwaliło przed chwilą. Lecz się tam. A po prostu. Ale że bot też się ślizga? Weź tam. Wiecie, jakie kombosy można teraz z tym robić? Jak tak spamujesz? I teraz zamrożony przez chwilę. Ja. O, patrzcie. Nie, po prostu. Po pierwsze, że mamy dzisiaj Lu. A po drugie, że mam B. Więc jak chcecie zobaczyć jutro kamerkę, to dobijcie tutaj. Bum. To dobijcie tutaj 10 subskrypcji, jak chcecie zobaczyć jutro mnie jako kamerkę. No jeszcze mamy 1000 golda. Mam już 2000. Dobra, ulepszamy. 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 Już nie mamy pieniędzy. Więc to było na tyle. Wesołych świąt wam życzę. No i co? Zostawcie tutaj 10 subskrypcji i 5 łapek w górę. Dobra. Trzymajcie się. No i cześć.